Wyświetlacz L E D może wyświetlać nie tylko cyfry. W tym odcinku chciałabym Wam zaproponować prostą grę zręcznościową, w której na jednym wyświetlaczu będą migać poszczególne segmenty, drugi zaś wyświetlacz posłuży nam jako licznik punktów. Serdecznie zapraszam. Cześć, witam Cię serdecznie, ja mam na imię Daria, jest to kolejny odcinek z cyklu Kurs programowania w języku C na mikrokontrolery dla osób początkujących. Tak jak już zapowiadałam, w tym odcinku napiszemy sobie program bardzo prostej gry zręcznościowej. Na czym będzie ona polegała? Otóż na pierwszym wyświetlaczu kolejno będą załączały się kolejne segmenty tego wyświetlacza. Zadaniem gracza będzie wciśnięcie łącznika dokładnie wtedy, gdy załączony będzie segment środkowy, segment oznaczony literką G. Jeżeli graczowi się to uda, wtedy na drugim wyświetlaczu pojawi się punkt. Zadaniem gracza będzie zdobycie dziewięciu punktów. Jeżeli mu się to uda, kolejne wciśnięcie łącznika spowoduje uruchomienie gry od nowa. Zanim jednak przejdziemy do pisania tego programu, zerknijcie proszę na schemat obwodu, jaki zbudowałam na swojej płytce stykowej. Spójrzmy. Otwórzmy zatem program A V R Studio cztery. Zacznijmy standardowo od metryczki, dalej częstotliwość zegara, następnie bibliotekę obsługującą wejścia i wyjścia i bibliotekę odpowiedzialną za opóźnienia. Dalej otwieram moją główną funkcję main. Jeżeli chodzi o operacje na portach początkowe, umieszczę je w osobnym pliku, tak jak robiliśmy to w poprzednich programach. Dlatego właśnie otwieram sobie plik źródłowy o nazwie init u c kropka c. W nowo utworzonym pliku zacznę od metryczki, dalej załączę plik nagłówkowy, który zaraz powstanie, dalej moja funkcja inicjalizacja portów i tutaj rejestry D D R C. Tu ustawię logiczne jedynki na nóżce P C cztery i P C pięć. Na całym rejestrze D D R D ustawię sobie logiczne jedyneczki i ustawię także jeszcze sobie port B, ponieważ właśnie tutaj do nóżki P B zero będzie podłączony mój łącznik. Siostrzany plik nagłówkowy init u c kropka h, a w nim metryczka, dyrektywy warunkowe, biblioteka obsługująca wejścia i wyjścia i moja deklaracja funkcji. Wrócę teraz do mojego głównego pliku main, gdzie załączę mój plik nagłówkowy init u c kropka h, a także w głównej funkcji main umieszczę moją funkcję inicjalizacja portów. Na potrzeby mojego programu utworzę w tym miejscu pięć różnych zmiennych. Dwie będą w typie unsigned long, Będą one nosiły nazwę counter i counter dwa. Kolejne trzy zmienne będą w typie unsigned char. Będą one nosiły nazwę R N D value, R N D value log i zmienna score. Od razu na początku do wszystkich tych zmiennych przypiszę wartość zero. Jeżeli chodzi o wyjaśnienie, o czym, dlaczego utworzyłam akurat takie zmienne, za co one odpowiadają, to za chwileczkę. W tym miejscu utworzę tylko jeszcze pętlę while z warunkiem jeden, ponieważ chciałabym, żeby mój program nieustannie wykonywał się w pętli. Zacznijmy od inkrementującej się z każdym obiegiem pętli zmiennej counter. W przypadku, gdy wartość tej zmiennej przekroczy tysiąc, zmienna ta ma się wyzerować. A po co ta zmienna? Zmienna ta będzie odpowiadała za opóźnienie w przełączaniu się segmentów wyświetlacza pierwszego. Gdy wartość zmiennej counter będzie wynosiła równo tysiąc, wtedy, i tu otwieram sobie nawias klamrowy i za chwileczkę rozpiszemy sobie poszczególne warunki, jak ma pracować ten mój program. Spójrzcie. Na początek zmienna R N D value, będzie ona odpowiedzialna za przełączanie się kolejnych segmentów wyświetlacza pierwszego, a że tych migających segmentów wyświetlacza jest siedem, dlatego właśnie zmienna ta będzie przyjmowała wartości mniejsze niż siedem. Zaś zmienna R N D value log będzie nas informowała, czy przycisk został wciśnięty, czy też nie. Będzie ona przyjmowała tylko dwie wartości, zero i jeden. Jedyneczka będzie nas informowała o tym, że przycisk został wciśnięty. Dobrze, no to wracajmy do warunków. Mój pierwszy warunek, zmienna R N D value, jeżeli przyjmie ona wartość większą od sześciu, ma się wyzerować. Jest to związane z liczbą segmentów, jak tłumaczyłam. Myślę, że tutaj nie ma żadnych wątpliwości. Przejdźmy dalej. Jeżeli zmienna R N D value jest mniejsza od siedmiu, a zmienna R N D value log, e, jej wartość równa się zero, czyli przycisk nie został wciśnięty, wtedy pokazuj kolejne, e, segmenty wyświetlacza. Ale, e, dodam tutaj, e, inkrementującą się z każdym obiegiem pętli, e, zmienną counter dwa. Jej zadaniem będzie troszeczkę opóźnienie, delikatne opóźnienie zmiany wyświetlanych na wyświetlaczu pierwszych segmentów. Jeżeli zmienna counter dwa przyjmie wartość większą od czterech, e, wtedy zwiększ zmienną R N D value, e, czyli po prostu, e, dojdzie w ten sposób do, e, załączenia kolejnego segmentu na wyświetlaczu pierwszym. Jeżeli przycisk został wciśnięty, wtedy przede wszystkim należy zwiększyć o jeden zmienną R N D value log. Jeżeli zaś przycisk został wciśnięty w momencie, gdy zmienna R N D value przyjmowała wartość sześć, czyli gdy załączony był segment wyświetlacza, ten środkowy, Wtedy należy zwiększyć o jeden także zmienną score, czyli po prostu przyznać graczowi punkt. Dodatkowo dodam takie niewielkie dla bezpieczeństwa opóźnienie rzędu pięćdziesięciu milisekund. Następny warunek, jeżeli gracz znów wciśnie przycisk, wtedy zmienne R N D value i R N D value lock mają się wyzerować, gra ma się ponownie uruchomić. Zauważcie, umieściłam w tym miejscu e, taką pustą pętlę while. W momencie, gdy gracz będzie trzymał dłużej e, wciśnięty przycisk, e, zamiast go od razu puścić, będzie się właśnie wykonywała ta pusta pętla while. E, I tutaj też dla bezpieczeństwa dodam niewielkie opóźnienie rzędu stu pięćdziesięciu milisekund. Ostatni warunek dość oczywisty. Jeżeli zmienna score osiągnie e, wartość powyżej dziewięciu, e, wtedy należy ją wyzerować. Na końcu umieszczę funkcję L E D display. Funkcja ta będzie odpowiadała za to, co będzie wyświetlane na poszczególnych wyświetlaczach. Zauważcie, że funkcja ta ma dwa argumenty. Są to zmienne R N D value i zmienna score. Utworzymy sobie teraz kolejny plik źródłowy, plik o nazwie led jeden display kropka c. W tym nowo utworzonym pliku, jak zwykle standardowo metryczka, od razu załączę plik nagłówkowy. Dalej mamy moją funkcję L E D display. Zauważcie, ma ona dwa argumenty, oba argumenty w typie unsigned char. Pierwszy argument R N D i drugi argument score. Zauważcie tylko, że nazwa tego argumentu pisana jest z małej litery. Spójrzcie teraz, co umieściłam wewnątrz mojej funkcji. Tylko przypomnę, mam nadzieję, że pamiętacie z poprzednich odcinków, że nie możemy załączyć naraz obu wyświetlaczy, będą się one załączały naprzemiennie. Spójrzcie na moją zawartość funkcji.
Zostało mi jeszcze utworzyć e, siostrzany plik nagłówkowy L E D jeden display kropka h, a w tym pliku mamy oczywiście metryczkę, mamy dyrektywy warunkowe, e, mamy bibliotekę, e, dalej mamy też e, deklarację funkcji, jak również, jak widzicie, e, definicję portów. Wróćmy jeszcze tylko szybciutko do pliku main. Tutaj e, załączymy dopiero co utworzony plik nagłówkowy, a następnie skompilujemy ten program. Zobaczymy, czy napisaliśmy go poprawnie i spójrzcie, jak mój program zachowuje się, jak pracuje już na płytce stykowej. Jak widzieliście, program działa, aczkolwiek musicie pamiętać, że jest to bardzo prosty program, napisany tutaj przez nas w ramach ćwiczeń. Nie jest to program wolny od wad. Jeżeli na przykład wcisnę dłużej, przytrzymam łącznik, wtedy będzie wykonywała się pusta pętla while, a moje wyświetlacze pozostaną wyłączone. Na razie zostawię Was z tym problemem i mam nadzieję, widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!